Pastel pink in the sunset. You know I never wanna make you upset. How did I become so obsessed?
Witam, alo, cześć, siemanko, nazywam się Kapitan Zgredek, witam Was na moim pokładzie, witam Was w kolejnym odcinku, e, w kolejnym poradniku na moim kanale. E, witam Was jeszcze jako kapitan zgredek, gdyż zamierzam nick zmienić, aczkolwiek nie o tym. My dzisiaj się zajmiemy, moi mili, instalacją starej gry, którą pewnie pamięta sporo osób z dzieciństwa albo e, parę osób, które mnie ogląda, gdyż wiadomo, prowadzę kanał o szkielecie mm, z retrogrami. Gra Ace Ventura, gra na przedziale lat dwa tysiące cztery albo dwa tysiące siedem, jakoś te okolice. Gra nie odpali Wam na Windowsie dziesięć na wersji sześćdziesięcioczterobitowej. Dlaczego? Windows dziesięć sześćdziesięcioczterobitowy w porównaniu do, w przeciwieństwie do Windowsa trzydziestodwubitowego, w przeciwieństwie dlatego, że Windows trzydziestodwubitowy, e, posiada taką opcję w ukrytych, e, po prostu opcjach. Musicie znaleźć sobie opcje systemowe, uruchomić tam, e, zaznaczyć opcję wspierania gier szesnastobitowych i wszystko będzie działać. Ace Ventura jest grą szesnastobitową, a przynajmniej w części, a Windows dziesięć nie wspiera sześćdziesięcio, sześćdziesięciu czterech, znaczy się szesnastobitowych aplikacji. Nie odpalicie starych szesnastobitowych gier, na przykład Ace Ventura, nie odpalicie na przykład jakiegoś Painta z Windowsa dziewięćdziesiąt pięć czy aplikacji dosowych. Są jakieś wyjątki, ale w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach one Wam nie pójdą. Mówię, Windows dziesięć sześćdziesięcioczterobitowy nie wspiera takich aplikacji. No i żeby zainstalować Ace Ventura, oczywistym jest, że musimy go najpierw zainstalować, a potem męczyć się z uruchomieniem, tak? No nie do końca, moi mili. Aplikacje szesnastobitowe na Windowsie sześćdziesięcioczterobitowym nie tylko się nie uruchomią, ale także Wam nie zainstalują. Tak jak widzicie, nieobsługiwana aplikacja szesnastobitowa. Nie można uruchomić programu lub funkcji exe, albo ten program lub funkcja nie działa z powodu niezgodności z sześćdziesięcioczterobitowymi wersjami systemu Windows. Skontaktuj się z dostawcą oprogramowania, aby uzyskać informację, czy jest dostępna wersja zgodna z sześćdziesięcioczterobitowymi systemami Windows. Nawet jeżeli wejdziemy sobie w pliki tutaj w, do dysku tego i uruchomimy to z głównego exeka, czyli z setupem, e, to nam wyskoczy, że aplikacja nie będzie działać na Twoim komputerze, skontaktuj się z wydawcą oprogramowania. Aby to rozwiązać, moi mili, musimy sobie pobrać od użytkownika O T I A sto dwadzieścia osiem na GitHubie lub jak kto woli O T I A, e, sto dwadzieścia osiem, e, aplikację, która się zwie Wine V D M, a dokładniej już Wam pokazuję najnowszą wersję tej aplikacji. Macie tutaj różne wersje. Najnowszą wersją na ten moment jest zero kropka siedem kropka zero. Oczywiście wszystkie linki będą w opisie.
Klikacie tu na wersję tego Wine'a i wybieracie tutaj pierwszy link. To są source cody, czyli po prostu kody aplikacji, jakbyście chcieli to przerabiać, albo na przykład o ile twórca ma tam licencję e, do przerabiania, lub jakbyście chcieli wzorować, to twórca udostępnia swój kod. Na GitHubie zresztą, jak repozytorium jest publiczne, to wszystko ma udostępniony kod. No i musicie, musicie tu sobie pobrać aplikację O T V D M, wersję, tak jak Wam mówiłem, zero kropka siedem kropka zero. Zapisujecie sobie gdzie chcecie, ja sobie zapiszę na pulpicie. Potem, moi mili, ją sobie wypakowujecie. Wypakowywać Wam nie będę, e, pokazywał jak, bo pokazywałam to w innych swoich poradnikach. Ściągnijcie sobie siedem zipa i potem zainstalujcie prawy przycisk i siedem zip i wypakuj do. I teraz, moi mili, otwieracie to sobie i otwieracie sobie tutaj, e, plik, aplikację O T V D M W, czyli po polsku po prostu O T V D M W. Dlaczego Wam mówię, że to? Bo macie tu jeszcze podobną nazwę, ale bez W. Musicie odpalić to z końcówką W. Odpalacie. Tutaj, moi mili, wybieracie sobie, wchodzicie sobie na, e, dysk swój, e, z grą, wybieracie główny plik instalacyjny, czyli tutaj setup. Tutaj Was teraz poprosi o to, czy zainstalować grę, czy wyrażacie na to zgodę. Wy tego nie zobaczycie, bo O B S nie łapie tych, e, okienek dialogowych. Oczywiście wybieracie sobie Next, oczywiście wybieracie sobie, e, tutaj co chcecie. C D install od, od full install różni się tylko i wyłącznie tym, że jak macie C D install, to będziecie musieli cały czas mieć, e, płytkę C D w stacji tutaj dokującej w swojej C D, D V D, tak? Czy tam, e, Blu-ray, kto tam co jaką ma stację. E, instalujemy oczywiście program, szybko to trwa, więc nawet tutaj nie będę nic przewijał. E, program folder jak ma się nazywać, next. Tutaj widzicie jeszcze exit F trzy, bo to jest aplikacja dosowa, a w aplikacji dosowej tutaj Wam się nie powinno nic pojawić. Jak się pojawi, to anuluj, to nie szkodzi na żadnej przeszkodzie. U mnie to jest dlatego, że po prostu pewnie nie usunąłem jakichś starych, e, tutaj plików gry. E, Exit F trzy macie, bo w aplikacjach dosowych bardzo często operacje wykonywały się jeszcze na klawiaturze, nie myszką. E, Ace Ventura został zainstalowany, ok, ok, ok. No i moi mili, tak, Ace Ventura powinien zostać zainstalowany w... Tutaj czekajcie, dysk S S D, tutaj Ace, Ace. Teraz jak odpalicie, tu gdzieś powinien być Ace Ventura plik do grania. Niego sobie znajdźmy. Czekajcie. Sobie powiększę.
Ace. Aplikacja nie będzie działać. Tylko gdzie tu jest ten plik, moi mili, wykonywalny? To jest ikonka. Zmienię sobie typem. Mamy aplikację Ace'a. Aplikacja nie będzie działać na naszym komputerze. A więc co robimy? Tak dokładnie tak jak się domyślacie. Otwieramy sobie, wchodzimy sobie na pulpit, czy tam gdzie wy to przenieśliście sobie. Otwieracie aplikację znów O T V D M W i wybieracie sobie tym razem już nie instalkę, ale z dysku S S D tutaj folder, znaczy folder plik, którym uruchamiacie grę. No i trochę czasem to trwa, aczkolwiek
To była długa i ciężka sprawa, ale nareszcie Spike i ja trzymamy faceta w garści.
jak widzicie, Ace Ventura uruchomił się. Oczywiście tutaj możecie sobie zmienić sami w opcjach, jak zrobić go na full screenie, to macie mój filmik, teraz w prawym rogu wam się pojawi, jak uruchamiać gry, e, na full screenie. Aczkolwiek mówię, Ace Ventura działa, działa na Windows dziesięć sześćdziesięcioczterobitowym. E, jeżeli oczywiście wam się poradnik, jeżeli oczywiście, jeżeli poradnik wam się podobał, możecie, e, uruchomić tutaj, e, na zegarku się wychodzi chyba z gry.
Dawaj, Ace, pora na akcję.
Już nawet nie pamiętam, gdzie się z gry wychodzi. Chyba trzeba przejść ten samouczek, żeby z gry wyjść tak w ogóle. E, to już mniejsza z tym. Zastanawiam mnie, dlaczego ta aplikacja nie jest, e, duża, gdyż ja mam rozszerzanie ekranu. Ale nie będę w to wnikał. Eee, mówię, tak jak byście chcieli, to poradnik z powiększania gier na full screena macie na moim kanale. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że poradnik wam się podobał, e, że parę osób, które chciało zagrać w Ace Ventura, będzie mogło w niego zagrać. Ja się z wami na ten moment żegnam, polecam się na przyszłość, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!